Dzisiaj em, e, obchodzimy e, Not Waste Food Day, czyli e, mówiący o tym, aby nie marnować tej żywności. Czy często nam się zdarza jednak, że nieefektywnie ją spożywamy i jednak niestety ją marnujemy?
Niestety bardzo często i to bardzo często w święta, gdzie zakupujemy bardzo dużo jedzenia, żywności, a potem niestety ją marnujemy. Także propagujmy odżywianie mądre, nie marnujące jedzenia, tak, żeby ludzie na świecie nie głodowali <laughs> przez nasze marnotrawstwo.
Mhm. A pani jakimi zasadami się kieruje?
Przede wszystkim, przede wszystkim zasadą zdrowego odżywiania, tak? No i też racjonalnego, żeby tego jedzenia szykować na tyle, żeby nie zmarnować, a wykorzystać je efektywnie.
E, warzywa, owoce w sezonie często u pani się pojawiają?
Jak najbardziej, jak najbardziej i przede wszystkim swoje, tak? Mamy swój ogródek, mamy swoje yy, i warzywa, i owoce, także jak najbardziej korzystamy ze zdrowego odżywiania i z własnego ogródka bardzo dużo.
Wydaje mi się, że nie marnuję żywności.
Nie marnuje pan żywności, ale w okresie na przykład świątecznym, czy tej żywności nie jest zbyt dużo, nie pozostaje później?
Nie, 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 naprawdę nie wydaje mi się, żebym marnował, także nawet w okresie y, świątecznym.
Mhm. Teraz sezon sprzyja zdrowemu odżywianiu się. Czy pan po zdrowe produkty sięga, czy różnie to bywa?
Oj, różnie, zdecydowanie różnie. Zwłaszcza że ceny tych zdrowszych produktów no już zaczęły być trochę zaporowe.
A czy e, pana zdaniem na bazarze znajdziemy rzeczywiście dobre, zdrowe, odżywcze, ekologiczne produkty, czy jeszcze z tym problem?
No mam nadzieję, że tak i że są polskie przede wszystkim.
Zawsze właśnie robię takie podsumowanie po każdych świętach i liczymy, ile nam się udało mniej zmarnować jedzenia niż poprzednich lat.
A czy pani inne osoby, które em, e, po świętach na przykład mają zbyt dużo e, tych produktów, e, zachęca do tego, by przekazać na różne e, cele, na rzecz osób potrzebujących?
Tak, oczywiście. Staram się też to taki nawyk wyrobić w moich już dorosłych córkach, które też już prowadzą swoje własne gospodarstwo domowe, żeby po prostu też na to zwracały uwagę.